Cześć, ja dziś przychodzę do Was z haulem kosmetycznym. Pokażę Wam trochę kolorówki, trochę pielęgnacji, którą kupiłam w ostatnim czasie. I zacznę, słuchajcie, od... Tak, zacznę od płynów z Palmolive. Znowu była promocja w Rossmannie i słuchajcie, pierwszym, który kupiłam, był, jest ten, który już miałam, który był moim ulubieńcem. I to jest e, olejek z wiesiołka i ekstrakt z jaśminu. Słuchajcie, przepięknie pachnie, bardzo długo pachnie i utrzymuje się na skórze, także słuchajcie, no nie mogłam go nie kupić. A drugi jest, słuchajcie, jakiś taki, którego jeszcze nie miałam i to jest um, naturalny olejek z makadami i ekstrakt z kakao. Także słuchajcie, tego będę testować. Każdy z tych żeli kosztował sześć dziewięćdziesiąt dziewięć na promocji w Rossmannie. Kolejną rzeczą są lakiery do paznokci. Była wyprzedaż w Rossmannie lakierów z Wibo i ja kupiłam sobie jeden z serii Garden w numerku dwa. To jest taki róż intensywny, a drugi z serii Perfume w numerku sześć. Ja go nie mam teraz na paznokciach, bo ja mam Glastonbury z Rimmela. I słuchajcie, co chcę powiedzieć o tych lakierach. No kolory są, pokażę Wam jeszcze raz, przepiękne. Bardzo mi się podobają, natomiast słuchajcie, ten lakier, czego nie wiedziałam, nie miałam tak naprawdę, tam nie było żadnej informacji o tym, że ten lakier na paznokciach ma taką strukturę jakby chropowatą. I słuchajcie, ta struktura jest o tyle dobra, że jak się pomaluje dwie warstwy, to to się naprawdę bardzo długo trzyma, bo to jest tak jakby chropowate, tak jakby bąbelki, jak czasami lakier jest stary i tak się pomaluje, wiecie. Więc ta struktura utrzymuje się długo na paznokciach, na pewno dłużej niż zwykły taki lakier, natomiast e, powiem Wam szczerze, strasznie mi się to nie podoba na paznokciach, ja nie lubię takich wydziwnionych paznokci i no to tak, no nie wiem, mi się to kojarzy, jak się źle pomaluje paznokcie, albo lakier jest stary, albo coś, więc słuchajcie, no nie za bardzo, no jakoś tak nie wiem, dlaczego nigdzie nie było napisane, że to ma jakąś strukturę, przynajmniej tam nie było napisane w Rossmannie. Także ja jestem na nie, ja zaraz komuś oddam, może komuś będzie się podobał ten lakier. Natomiast ten drugi perfume, to słuchajcie, oczywiście jak malowałam, to śmierdział obrzydliwie tym lakierem, słuchajcie, bardzo intensywnie. Natomiast po pomalowaniu, słuchajcie, raz tak siedziałam, czytałam książkę i mówię, co mi tak pachnie? I zaczęłam wąchać te paznokcie i słuchajcie, faktycznie te paznokcie pachniały taką, takimi perfumami, tak delikatnie oczywiście. No ale jak czytałam książkę, to to wyczułam. Ale słuchajcie, niestety mimo pięknego koloru, słuchajcie, ten lakier się w ogóle nie trzyma na paznokciach. On następnego dnia, mimo tego, że siedziałam i czytałam książeczkę, to słuchajcie, rano wstałam i już miałam czubki zdarte. Nie wiem, jak to się stało, także no średnio, one kosztowały około czterech pięciu złotych. Trzecim lakierem jest lakier, który ja bardzo lubię i to jest rimmel Rain Rain Go Away. I słuchajcie, też była promocja, kosztował osiem pięćdziesiąt. No ten lakier trzyma się bardzo długo, więc no tutaj nie trzeba dużo mówić o tym lakierze, bo chyba wszystkie, każda z Was go zna, o tak.
Słuchajcie, kolejnymi y, dwoma rzeczami są kremy. Krem na dzień i krem na noc. Po lecie moja skóra, moja cera okazała się być bardziej sucha niż zazwyczaj. I postanowiłam kupić sobie coś na noc i słuchajcie, mm, kupiłam krem z Nivea. To jest lekki krem odżywczy, intensywnie odżywia, szybko się wchłania. Te kremy są dostępne w Rossmannie chyba po około dwanaście trzynaście złotych, natomiast ja go kupiłam, słuchajcie, w Biedronce za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jak jesteście zainteresowane, to idźcie do Biedronki, tam taka cała szafa teraz stoi właśnie z kosmetykami Nivea. A drugim kremem jest krem z Himalai. Robiłam ostatnio Wam filmik, słuchajcie, to jest odżywczy krem do twarzy i ciała. Bardzo dobry, lekki krem, słuchajcie, yy, lekki, może nie lekki, ale szybko wchłaniający się, więc idealnie nadaje się pod makijaż i, i właśnie na dzień. Także słuchajcie, yy, za ten krem dałam około sześć złotych i z niedługo zacznę go stosować, jak wykończę to, co mam w łazience. Kolejne dwie rzeczy to są podkłady. Słuchajcie, ja kupiłam te podkłady już też jakiś czas temu, to był z trzy tygodnie temu i chyba dwa tygodnie temu. Kupiłam i zaraz Wam o nich pokrótce powiem, bo pierwszym podkładem jest Astor. Słuchajcie, to była wyprzedaż tych podkładów, zmieniali opakowania i oczywiście ja nawet nie zdążyłam Wam powiedzieć, przekazać tej informacji, dlatego że jak poszłam, to już było chyba drugi dzień, więc został tylko jeden ten w odcieniu Nude dwieście, czyli ten, co chciałam, ale słuchajcie, no nie było żadnej informacji, ja też nie chodzę codziennie do Rossmanna, więc no szkoda troszeczkę, że nigdzie na stronie nie napiszą tam na tym Rosnecie, że, że właśnie będzie wyprzedaż, aczkolwiek te dziewczyny, które chodzą regularnie, to, to i tak trafiły sobie na tą promocję i z czterdziestu ośmiu zapłaciły dziesięć dziewięćdziesiąt za ten podkład. Ja go wcześniej już testowałam, on jest fajny, on jest nawilżający. Mm, mimo tego, że mam skórę przetłuszczającą się, on bardzo dobrze się sprawdza. I słuchajcie, pokażę Wam z bliska jeszcze ten kolorek, zobaczcie. To jest dwieście nude. Ja kupiłam ten podkład i zaraz Wam pokażę może od razu drugi. Drugi to jest krem C C z Bell, też była wyprzedaż w naturze i słuchajcie, to jest kolor zero dwadzieścia trzy Sunny. Miał być ciemny, był przynajmniej na ręku, jak sobie tak wiecie, troszeczkę posmarowałam. Natomiast jak go się rozetrze, on jest stosunkowo jasny, więc, em, więc ten na pewno jest ciemniejszy, jeśli chodzi o kolor. Natomiast słuchajcie, po co ja kupiłam te dwa podkłady? Ja kupiłam je po to, aby, ym, moje podkłady, które posiadam, czyli Revlon Color Stay w kolorze Buff i L'Oreal Infallible Matte, aby je delikatnie przyciemnić, bo słuchajcie, ja jeszcze dwa tygodnie, trzy tygodnie temu naprawdę one były dla mnie za blade. Teraz już jest coraz lepiej, bo to opalenizna już praktycznie jej nie ma. Natomiast słuchajcie, dodatkowo jeszcze o co mi chodziło, to o to właśnie, żeby tą twarz troszeczkę nawilżyć, bo one same w sobie są bardzo suche, te dwa podkłady. No fakt jest taki, że matują na, na bardzo długo, jak się je, jak je nałożymy na przykład rano, to myślę, że sześć godzin to jest jak taki czas minimalny, jak one matują przynajmniej moją twarz.
Natomiast słuchajcie, one wyglądają mało atrakcyjnie na twarzy same, na mojej twarzy, dlatego że ta twarz wygląda na taką zmęczoną i suchą. I ja takiego efektu bardzo nie lubię i dlatego postanowiłam sobie kupić coś, co jakby pomieszane z tymi podkładami, da inną konsystencję, że będą bardziej nawilżające i właśnie troszeczkę je przyciemni. I słuchajcie, ten jak najbardziej się sprawdza, z tym, że on za dużo nie przyciemnia, bo jak mówię, to jest krem C C, on tak jakby daje delikatny kolorek, ale słuchajcie, w bardzo minimalnym stopniu, ale już inaczej, słuchajcie, podkład wygląda właśnie pomieszany z tym kremem C C. Nie wiem, czy mówiłam, że kupiłam go za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a słuchajcie, ten z kolei jest dość ciemny, ale on też na twarzy, jak się rozmaruje, jest jaśniejszy i też wygląda, słuchajcie, ekstra one razem wyglądają. One się trzymają cały dzień. Bardzo lubię ten efekt właśnie pomieszania te, tamtych podkładów z tymi i słuchajcie, no tego przestanę niedługo używać, bo on już będzie wtedy za ciemny, tak myślę, za jakiś miesiąc, aczkolwiek zostawię sobie go na lato, bo on jest bardzo fajnym podkładem, naprawdę, słuchajcie, więc ten dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ten sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejną rzeczą jest tusz do rzęs. Ja, słuchajcie, też nie wiedziałam, jaki kupić tusz do rzęs, dlatego że ostatnio trafiałam na takie średnie te tusze i zastanawiałam się, czy jakiś Maybelline znowu kupić, czy Rimmela. I słuchajcie, wróciłam do tuszu Wibo Boom Boom. Tak sobie szłam po prostu koło szafy Wibo i stwierdziłam, że kupię sobie i spróbuję go. Miałam go jakieś kilka miesięcy temu. I słuchajcie, szczota dość duża, taka silikonowa. Pokażę Wam z bliska. Natomiast em, on kosztuje dwanaście złotych. Słuchajcie, na początku trzy pierwsze dni to była tragedia. Ja chodziłam z jednej, z tej strony rzęsy miałam normalnie pomalowane, a z tej, słuchajcie, takie grudy. Ja nie mogłam w ogóle tego niczym rozczesać, bo on dość dużo tuszu nakłada. Ja akurat to lubię, ale słuchajcie, w tym przypadku no tak sklejał tragicznie, że słuchajcie, pierwsze trzy dni wyglądałam co najmniej jak clown pewnie. Natomiast y, teraz już po tygodniu, słuchajcie, jakoś tak nauczyłam się, może on troszeczkę taki się zrobił bardziej, nie wiem, no bo już tak go wiecie, co chwilę otwieram, więc może troszeczkę wysechł, nie wiem. Ale maluje się nim całkiem dobrze, on daje naprawdę ekstra efekt, ale tak jak mówię, trochę trzeba się namachać i nauczyć się nim malować, więc nie wiem, czy u każdego się ten tusz sprawdzi. E, może zrobię Wam test na żywo, to sobie zobaczycie. Także cena dwanaście złotych. Kolejną rzeczą jest e, kredka z Avonu. To jest kredka do brwi. Ja chcę Wam zrobić filmik o brwiach, tak więc pokażę Wam, jak ona wygląda, jak ona się sprawuje na brwiach i tak dalej. To jest akurat ta Soft Black, bo jest jeszcze brązowa. To jest, słuchajcie, to nie jest kolor czarny, to jest taki grafit. To jest kredka oczywiście wysuwana, także taka, jak, jak ja najbardziej lubię. Słuchajcie, bardzo mi podpasował ten kolor, bo on nie jest czarny, tak jak mówię, on jest taki delikatnie grafitowy, idealnie pasuje do moich, brwi, do koloru moich brwi. Ja takiej kredki nie używam, nie używam samej, ja zawsze najpierw um, używam kredki, potem grzebyczka, żeby to rozczesać, żeby ten efekt był bardziej naturalny i na to stosuję czarny korektor i tak to w sumie wygląda. Ja Wam to wszystko zresztą pokażę w filmiku osobnym. Natomiast bardzo lubię te kredki i one kosztują osiem dziewięćdziesiąt dziewięć w promocji.
I słuchajcie, ostatnia rzecz to jest cień do powiek. Ja cienie używam przeważnie beżowe i coś do załamania, bo robię najczęściej kreski. Natomiast czasami mam ochotę na taki lekki makijaż i wtedy stosuję jakieś właśnie jasne cienie. Przeważnie są to cienie matowe. Natomiast słuchajcie, właśnie jak byłam w naturze i kupowałam ten krem C C, to zobaczyłam tą szafę Smart Girls Get More. Ja nie mam pojęcia, co to jest za, za firma w ogóle, ale słuchajcie, kupiłam sobie takie cienie. One są w numerku trzysta jeden i słuchajcie, to są takie trzy naturalne kolory. Jasny taki beżowy, brąz i ciemny brąz. Słuchajcie, powiem Wam tak. One na oczach nie są wcale jakieś specjalnie świecące, mają delikatny połysk, ale słuchajcie, wyglądają bardzo, bardzo ładnie. Ten jasny nadaje się tutaj do kącika, bo bardzo ładnie rozświetla. Ten drugi nawet spokojnie i ten trzeci możecie używać do załamania, bo mówię, to nie jest jakiś blask nie wiadomo jaki. One bardzo ładnie wyglądają i słuchajcie, co lepsze, one przepięknie podkreślają zielone oczy. Ja uwielbiam takie właśnie zimne brązy na oczach, bo, bo wtedy moje zielone oczy są jeszcze bardziej zielone. I słuchajcie, te cienie kosztują sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Było tam dużo różnych kolorów, jeszcze podobał mi się taki brąz, chyba jasny brąz, ciemny i pomarańcz. I słuchajcie, strasznie mi się to zestawienie spodobało. Ale stwierdziłam, że nie, nie kupuję, mimo tego, że to kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. U mnie takie cienie, ja słuchajcie, mam je, używam je tak, wiecie, sporadycznie, raz na jakiś czas, więc ja pewnie je będę miała tak długo, aż się przeterminują, więc nie ma co za dużo kupować, po co to zbierać. I słuchajcie, to wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i zapraszam Was serdecznie na kolejne filmiki. Do zobaczenia, hej!